Okej, witam Was w pierwszym vlogmasie. Oczywiście Kira w pierwszej kolejności musiała mi tutaj przeszkodzić. Także witam Was w pierwszym vlogmasie. Jaram się w sumie, bo mam parę pomysłów na te vlogmasy, ale wiecie, wszystko wyjdzie w praniu, jak to zawsze wychodzi. Tutaj widzicie za mną parę rzeczy, które są już w jednym wielkim worze po prostu z Primarka. Ale tak jak widzieliście na wcześniejszych klipach, byłam na sklepach, byłam patrzeć, co tam jest ciekawego. Nie znalazłam wielu, wielu rzeczy, które miałam takie wow, że muszę to mieć i w ogóle. Nie chciałam też kupować nie wiadomo ilu rzeczy, żeby po prostu no nie zagracać się jeszcze bardziej ze względu na to, że ja dalej mieszkam w pokoju a nie na moim mieszkaniu, więc nie mam tyle miejsca, żeby po prostu to wszystko przechowywać. I tak już mam połowę rzeczy, które powinny być na mieszkaniu, a nie mam po prostu miejsca też gdzie tam tego dać, no bo wiecie, wieczny remont i tak dalej. Ale przyszłam Wam dzisiaj tutaj pokazać, co udało mi się kupić fajnego i co? I zaczynamy! Od razu musicie mi trochę wybaczyć, bo dawno nie nagrywałam, bo stwierdziłam, że miałam jakieś tam próby nagrywania, ale stwierdziłam, że po prostu poczekam do tych vlogmasów i się na nie, wiecie, tak turbo zmotywuję i będę nagrywać. Więc zaczniemy sobie od tego, że kupiłam to, co w sumie zawsze kupuję w pierwszej kolejności, czyli papiery do pakowania prezentów. Ja jakieś tam skrawki papierów jeszcze mam z tamtego roku i chyba jeszcze z wcześniejszego, ale nie mogłam po prostu przejść obok tych papierów. No ja nie mogę, to są najpiękniejsze papiery, jakie kiedykolwiek widziałam. Są turbo słodkie i one są ogólnie z Primarka, nie wiem jeszcze, czy będą. Wydaje mi się, że tak, no chyba że już się wszystkie wysprzedadzą, ale one w ogóle kosztowały 2,50. 2,50, a tu są 2 metry. Może nie jakoś super dużo, ale 2,50 za taki ładny papier. No wiesz. Więc stwierdziłam, że wezmę 3, no bo wiecie, będzie dużo prezentów i tak dalej, i tak dalej. A za 2,50 to aż po prostu szkoda by było nie wziąć. I one były przy kasie w Primarku, więc nie były jakby przy tym stoisku z papierami. Więc dosłownie w ostatniej chwili je zauważyłam i mówię, biorę. I z rzeczy primarkowych, bo sobie możemy pójść tak sklepami. Kupiłam jeszcze, to kupiłam w Primarku. Boże, Kircia jest taka słodka. Sieściuk. Kupiłam takie słodkie choinki. One są takie cute. I one po prostu będą na szafkę, żeby sobie położyć. Kiedyś pewnie będą po prostu na mojej komodzie gdzieś jako tak dekoracyjnie. A teraz będą na mojej szafce, na której aktualnie mam dynię jeszcze, ale zamienimy je na te choinki. I one były w cenie 13 zł, więc wydaje mi się, że są spoko. No wiadomo, one nie są jakieś bardzo duże, to jest moja ręka, to są one, ale no są mega cute i są różowe i po prostu stwierdziłam, że jak już mam coś brać różowego, bo moją choinkę też chcę mieć w kolorze różowym w tym roku, więc stwierdziłam, że po prostu wezmę te choinki, będzie wszystko pasować do siebie. I ostatnia rzecz z Primarka to jest ten przecudownie śliczny kocyk. Nie jest jakiś super wielki, ale wiecie, to po prostu ma być dla vibe'u, bo nie mam ogólnie takiego kocyka świątecznego, więc stwierdziłam, że po prostu wezmę, on kosztował dosłownie 30 zł, więc stwierdziłam, że why not. I no i jest po prostu cute, jest w takiej jakby, nie pamiętam, jak to się nazywa, te takie pałeczki świąteczne. <laughs> No i ma 120 na 150, więc jest git, jako taka narzutka, wiecie, świąteczna będzie do vlogmasów, także myślę, że spoko. Jak już byłam koło Primarka, to wstąpiłam do TK Maxa i w TK Maxie kupiłam jedną rzecz. Jedną rzecz, bo było dużo rzeczy takich, podobały mi się, ale nie było takie, że miałam takie, chciałabym to. I bardziej patrzyłam za kubkami, jakimiś takimi ceramicznymi, wiecie, takie fajne, porcelana czy coś, ale nie było nic takiego bardzo, bardzo fajnego, więc stwierdziłam, że nie będę, wiecie, kupować bez sensu jakiegoś kubka, bo i tak chciałam kupić jak już to dwa albo trzy, albo cztery kubki, więc nie chciałam, wiecie, kupować jednego, które nie będzie mi pasować potem do niczego. Padła mi kamera, więc wydaje mi się, że skończyłam na tej solniczce i pieprzniczce. Ale ona jest z TK Maxa i są takie słodkie po prostu. Kosztowała 23,99. I po prostu to już kupiłam jakby do siebie do domu, jak będę mieć swoje mieszkanie już gotowe. I to będzie idealne, po prostu wiecie, że chowacie jakieś tam, nie wiem, sezonowe, albo takie po prostu zwykłe pieprzniczki. Chowacie te zwykłe pieprzniczki i solniczki i na święta sobie dajecie takie słodkie, nie mogę się doczekać. Także to jest jedyna rzecz, którą kupiłam z TK Maxa. I tak jak mówiłam, w TK Maxie właśnie chciałam kupić kubki, ale w końcu nie było nic takiego bardzo ciekawego. Ale w tym TK Maxie są też drogie te kubki, nie będę ukrywać, ale nie było takich, wiecie, że bym chciała tak, że muszę je mieć. Więc nie przepłaciłam, nie kupiłam, ale w sumie w ogóle żadnych kubków nie kupiłam. A miałam właśnie zamiar kupić kubki, ale no, it is what it is. I to jest jedyna rzecz, którą kupiłam w TK Maxie. I teraz sobie przejdziemy do Actiona, bo w Actionie kupiłam chyba najwięcej rzeczy. I są to mega takie słodkie, takie nie jakieś, wiecie, nie wiadomo co, ale kupiłam sobie tak. Zacznijmy od tego, że kupiłam świeczki, bo po prostu jak je zobaczyłam, to nie mogłam się oprzeć. Ze względu na to, że patrzcie, to są takie świeczki, wiecie, to takie te duże. I tu jest taki wzór. Nie wiem, czy się to wyostrzy. O. Pierniczki. I kupiłam jeszcze taki wzór. Był jeszcze wzór choinkowy i też się zastanawiałam nad nim, ale stwierdziłam, że na razie wezmę te i zobaczę. I jeszcze chyba w prezenty było coś takiego, ale stwierdziłam, że na razie wezmę te, żeby nie przesadzać. I do tego od razu, bo nie mam takich stojaków na te świeczki, więc stwierdziłam, że od razu kupię taki stojaczek. No i wiecie, po prostu wsadzi się to w to i będzie sobie stać. Albo będzie stać, albo będzie się palić, jeszcze nie wiem. Bo są takie słodkie te świeczki, że po prostu trochę mi szkoda ich. Ale No właśnie, to jest zawsze nasz problem, że nam jest na wszystko szkoda. To jest takie ładne, ale wiecie, kiedyś trzeba będzie je spalić. I kupiłam jeszcze do prezentów taką wstążkę jakby. To jest, wiecie, to nie jest jakieś bardzo długie, bo to ma chyba 2 metry? Tak, 2 metry. Ale jest mega, mega cute. I wiecie, to będzie jako taki mini dodatek. Wiecie, nie będę obtaczać całych tych prezentów, tym po prostu mi nie starczy na każdy prezent, ale będzie taką, może nie wiem, kokardkę z tego zrobię. Może coś takiego. I kurczę, te świeczki chyba kosztowały po 6 zł. To chyba kosztowało jakoś 3 zł. I to chyba też kosztowało około 2,50, coś takiego, nie pamiętam już. Dobra, i te rzeczy nie są takie turbo świąteczne, ale wpadły mi w oko właśnie. I były tanie, więc stwierdziłam, że czemu nie, a na pewno się przyda. I to jest tak, zacznijmy sobie od tego, że kupiłam taką karafkę na wodę. Bardzo mi się spodobał ten taki, wiecie, nie jest, to jest jakby wyżłobienie takie, o, no. Mega cute, z takim srebrnym, było jeszcze ze złotym, ale ja sobie wziąłam ze srebrnym. Oh my god, ale by było. Ale to chyba by się tak nie stłukło szybko. I hope so. I to będzie takie mega słodkie po prostu, żeby, wiecie, nalewać coś i no, będzie cute. I do tego, zaraz obok tego stała taka bomboniera, bo to jest niby na cukierki i tak dalej, ale wiecie jak tutaj można ogólnie wszystko włożyć, no ale spoko będzie, wiecie, jak ktoś do mnie przyjdzie czy coś, to będzie na stoliku, po prostu cukierki będą w środku czy coś i będzie tak cute, wiecie, tak. No fajnie. Także to kosztowało po 10 zł, więc, znaczy, no nie całe 10 zł, tam jakoś 18 zł chyba zapłaciłam za to wszystko. I co jeszcze będę zamawiać? Będę zamawiać jeszcze choinkę, więc tego akurat w tym filmie nie będzie. Ale choinkę bombki, bo nie mam, nie wiem czemu, nie wiem gdzie są wszystkie moje bombki, ale choinkę chciałabym zamówić, bo w tamtym roku... W tamtym roku? Chyba. Chyba miałam żywą choinkę. Ale nie pamiętam. A może to było 2 lata temu? Dobra, nieważne. Ale będę zamawiać choinkę i to będzie taka choinka, już sobie zaplanowałam, że ona będzie na takim pniu i będzie po prostu wyżej, ze względu na to, że ja też nie mam miejsca za dużo w pokoju i nie chcę sobie zagracać, wiecie, że cała choinka będzie po prostu od góry na dół taka duża i nie będę miała już w ogóle miejsca, więc stwierdziłam, że będzie taka gdzieś odtąd może, ja teraz siedzę na ziemi, więc gdzieś odtąd będzie tak w górę, więc myślę, że spoko, tam chyba z 1,80 m będzie mieć.
No i takie rzeczy typu jakieś takie małe bombki. Nie chcę jakoś bardzo ich, wiecie, nie wiadomo jak, nie chcę jej przystrajać, tylko tak leciutko. Jeszcze muszę wyciągnąć jakieś rzeczy, które mam takie świąteczne, które zostają mi po prostu z innych lat. Typu, wiecie, lampki czy coś. Ja ogólnie lampki swoje, które robiłam w tamtym roku na suficie dalej mam, bo ich nie ściągałam, bo to jest mega vibe. Tak po prostu w roku sobie zaświecić. Tak, widzimy się w następnym filmie, który będzie o dekorowaniu. Także ja się totalnie nie mogę doczekać, już będziemy mieć wszystkie rzeczy ze sobą, typu choinka i tak dalej. Więc nie mogę się doczekać i mam nadzieję, że będziecie ze mną i pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału i wyczekujcie nowych vlogmasów, także...